Luluś.
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz, Luluś?
Biorę farby i już parę chwil kolorami śni świat, uwierzcie mi.
Jak ty to robisz, Luluś?
Jeśli będziesz chciał, by twój świat się śmiał, dodaj światu jasnych barw.
Światło maluj tak, jak światło maluj tak, jak Luluś.
Luluś, narysuj pingwina.
O, są dzieci! Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, Luluś! Dzień dobry, Kropko!
Poczekaj, pomogę ci wstać.
<laughs> Żeby się nie przewracać, powinniśmy poznać kogoś, kto umie się ślizgać.
Znasz kogoś takiego?
Myślę, że tak. Zaczekaj, zaraz wracam.
Tylko się pośpiesz, bo jest mi zimno. Dzieci, co można robić przy takiej mroźnej pogodzie?
Zrób rozgrzewkę!
Mam poćwiczyć? Dobry pomysł! Juhu! Juhu! <laughs> O!
Już wróciłem.
Och, jest Luluś. Poznamy kogoś, kto świetnie się ślizga.
Kropko, narysuję ci zaraz mistrza ślizgów na lodzie. Oto pingwin!
Hurra! A jak ja się nauczę, też mogę zostać mistrzynią ślizgów. <laughs>
Najpierw rysuję kółko, czyli głowę. O tak!
Ojej, on ma taką głowę jak ja!
A teraz reszta. Długi, zaokrąglony tułów. Po bokach dwa skrzydła. Pingwin ma nieduże, zaokrąglone skrzydła.
Jak ja!
I jeszcze dwie stopy.
Więc umie chodzić, jak ja.
Na koniec rysuję dwoje małych czarnych oczu pośrodku głowy.
Są jak moje.
Trochę poniżej oczu rysuję spłaszczone kółko z kreską pośrodku. To jego dziób. Jest strasznym gadułą, całkiem jak...
Kto? Kto?
Kropka!
I wreszcie można pingwina
pokolorować!
Oczywiście!
Dziób żółtą kredką, całą głowę fioletową. Ale zostawię białe kółko wokół oczu, żeby wyglądał jak prawdziwy pingwin z bieguna. O tak!
Czy mogę ci pomagać? Proszę, Lulusiu.
No pewnie, Kropko!
Pomaluję go na fioletowo, ale zostawię mu biały brzuszek. Stopy może mieć pomarańczowe, prawda? Wygląda wspaniale.
Wspaniale się czuję. Umiesz pięknie kolorować rysunki, Kropko.
Dziękuję.
Chcielibyśmy ślizgać się po lodzie tak jak ty. Czy możesz nas nauczyć?
Z przyjemnością. Popatrzcie, jak ja to robię. I co tam? Kto ma ochotę być pierwszy?
A Luluś!
Kropka!
Aha. Rozumiem. Odwagi, Luluś.
Ojej! Ojej! Oj, nie, nie!
Dobrze ci idzie.
Ojej! Oj!
Przesuwaj nogi równo do przodu.
Oj!
Teraz cię puszczam i jedź dalej.
Ojej! Jadę sam! Śmiało, Kropko! To wcale nie jest trudne!
Spróbuję!
Nie poddawaj się. Powoli naprzód, noga za nogą.
Bardzo bym chciała, ale to nie jest proste, gdy się ma cztery nogi.
<laughs> Masz rację. A może tak?
Jest super!
Rysując pingwina, zacznijcie od kółka, czyli głowy. Dwie kropki po środku to będą oczy, a spłaszczone kółko z kreseczką to dziób pingwina. O tak! Potem narysujcie takie trochę wydłużone koło. To będzie tułów. Po obu stronach tułowia skrzydła, nie za duże i zaokrąglone. A na końcu dorysujcie stopy. Kiedy będziecie kolorować rysunek, nie zapomnijcie zostawić białego kółka wokół oczu i na brzuszku.
<laughs> Nowy kolega! Pamiętajcie, dzieci, że pingwiny są ptakami, które żyją w dużych grupach.
Narysujcie więc całą kolonię, żeby wasz przyjaciel nie był samotny.
Do zobaczenia!
Do widzenia, Lulusiu! Do widzenia, Kropko!
Wersja polska Studio GMC. Reżyseria i kierownictwo produkcji Andrzej Precigs. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precigs. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Opracowanie dźwiękowe Tomasz Niezgoda. Udział wzięli Anna Maria Buczek, Joanna Pach i inni.